Cześć, siemano, witam was, ja jestem ProGosu, dzisiaj gramy sobie w Gay Party.
My hands are stained.
No, bo mamy Blankową, nie wiem, coś jakieś odpały ma. No ale dobra, gram Rivenką na topie, bo każdy mówił, że ona taka jest O P podobno.
Burdens of the past.
O kurwa, planka mam na topie. I że każdy tak właśnie mówi, że ona jest taka kurwa O P i w ogóle. Takie ścierwo.
What must come to pass?
No i ten, i postanowiłem sobie ją trochę przetestować. I zobaczymy sobie jak, znaczy zobaczymy jak ona ten. E, no. No, zobaczymy po prostu jak ten. E, jak się tutaj.
They've crossed the line.
Jak ona po prostu, lol, misklik. Planku.
Learn from your mistakes.
No i zobaczymy, wiecie, bo sobie, no to wiecie, postanowiłem sobie kupić, kurwa, noju. Aha. Spoko, many już nie ma.
Choose your own path.
No i wiecie, postanowiłem sobie ją kupić. Zobaczymy jaki O P shit. O, demet.
So long I've wandered.
Za chwilę strzała chycę, czy nie? W sumie można by...
Burdens of the past.
W sumie zjadł, zjadł, ten, zjechałbym go. Tak to powiem. Bo jeżeli Kartus ciśnie mi da. O!
So long I've wandered.
Zinzao, co szmata. Chciał tutaj przyjść do mnie z gankiem, ale ja go zaskoczyłem tym moim, o kurde.
Own.
Zaskoczyłem go, go tym moim wardem. Co? On go zniszczył? No dobra, LeBlanc. Załóżmy, że się zrehabilitowała.
How could I proceed?
A w sumie co mi po przeprosinach? No ale flot?
Hands stained.
Chyba muszę użyć... Nie, dobra, nie użyłem flasha, ładnie. Też ma to, nie healuj się.
Choose your own path.
Teleporta sobie nie wziąłem, barierę mam.
What conflict awaits?
Szkoda, no niestety. Ale dobrze, szybko się raczej cofnę, żeby tak za bardzo nie odstawać. No bo dobra, nie cofnę się.
Learn from your
W sumie jeszcze nie mam wystarczająco dużo pieniędzy.
My spirit is not lost. To serve the greater good.
Co, Ignite poszedł na mnie?
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Zaraz się dopiero można cofnąć. Będę już miał wampiryczny kostur. Ale szkoda, że tego... No, szkoda, szkoda. No, czasami tak się trafi, że po prostu... Wiecie, zapomnimy sobie kupić.
How should I proceed?
Boże, tam jakiegoś jednego. Znaczy to kupić, Boże, teleporta wziąć po prostu. No, tak to czasami bywa. Tymczasem zobaczymy, co się dzieje na bocie. E, mamy Ashis Sherwood. E, Nidę na supporcie, hardkorowo.
What conflict awaits?
Że hardkorowo, ja lubię Nidę na supporcie, ogólnie e, lubię i umiem nią grać. O. No ale wiecie.
My hands are stained.
A, dobra, jazda, jazda.
So much death.
Dobrze, ściśnij go.
You have slain an enemy.
Good job, stary.
Ally has been slain.
So long I've wandered.
No, szkoda, że nie mam tego e, teleporta, no po prostu szkoda.
My spirit is not lost.
Ale po prostu ten... E, e, Xin Zhao był chyba na bocie teraz, czy coś, bo on tam zabił kogoś. Kogo zabił? Aha, Ashkę.
Violence to end the violence.
Dobrze, i ten... Aha, co on robi? Counter jungle? <laughs> Czy coś? Ciśniemy.
For those who were lost.
O, goddammit. Dobrze, mamy ucieczkę dobrą.
Learn from your mistakes.
No. Udało się jakoś temu Olafowi. Może teraz LeBlanc. Dobra, jazda.
Unnecessary strife.
I am awakened.
O goddammit, ale zjebałem to. O kurwa, mój fail.
Moment of clarity.
Ale lipa, no widzicie to. A, żem to zjebał, po całości.
A sword mirror.
Po całości. Ignite poszedł, nice. Czy w sumie tam się już nie wbijam, o kurwa.
Choose your own path.
Nie pomogę już jej. Nie wiem, po co ona tak to robi, ale...
Ally has been slain.
Ale dobra, już nie wnikam w to. Topa mają ładnie spuszowanego. No, trochę. Um, no, co by kupić, nie? Hardkorowo tak i na buty już mi nie starczy.
Burdens of the past.
Troszeczkę lipa. So play def. No.
So long I've wandered.
Wiecie, jak ktoś fiduje, no to co innego robić. Trzeba defować. Mida dobrze, a tutaj coś spuszowała? Chyba nie.
An enemy has been slain.
Choose your own path.
Aha, nie dali. Szkoda, że nie Aszka, no ale... Nie chce się ze mną bić.
To serve the greater good.
Przekurwa młot. Czekajcie, czekajcie.
Unnecessary strife.
An enemy has been slain.
No szmata, nie dogoniłbym go.
So much death.
W sumie już mam ulti, za chwilę wjeżdżam na niego. Pokażę wam, jak to się robi.
For those who were lost.
Enemy killing spree.
Nie, no ciota, ciota, boi się mnie. Szmata.
Learn from your mistakes.
O kurwa.
You have slain an enemy.
Dobrze.
I know my purpose.
Dobra, mamy lepszego defa teraz.
An ally has been slain. Enemy rampage. Executed.
They've crossed the line.
Your team has destroyed a turret.
Ładnie.
Violence to end violence.
No dobra. Jest dobrze. Szkoda, że tego nie mam, tego teleporta jednak. To jest ból. Bym jakiegoś zrobił tutaj potem te Panamida czy coś, no ale tak, to już trzeba sobie poradzić. Zdarza się najlepszym.
Burdens of the past.
Może gdybym na tego bota wpadł? Topa mam ładnie spuszowanego nawet. O. Zobacz. Wbiję najpierw na tego bota na jakiegoś ganka. Dobrze, Rivenka jakby co tam idzie już. Trzeba im zasygnalizować. <clears throat>
An enemy has been slain.
My spirit is not lost.
Ładnie. Dobra, tam już nie trzeba iść. Tego...
Killing spree.
Tego mida wezmę.
Sword near its owner. My hands are stained.
Trochę ich obiłem. Znaczy, no tego Xeratha trochę obiłem.
How should I proceed?
O, shit the fuck. Ładnie go bieremy. O, ulti użył.
Must come to pass.
Gnój.
There is no other way. No looking back.
Shut down.
What conflict awaits?
Ja za, ja za z nim.
An ally has been slain.
We've crossed the line.
Enemy double.
O, goddammit. No, trochę lipa, nie? Goddammit. Zrobił nas. No cóż, szkoda. Mm, za wszelką cenę chcieliśmy go dojebać. Tak się nie robi. Tak się kurwa nie robi.
C. Trzecie buty sobie kupił, bo jeszcze nie mam.
So long I've wandered.
W sumie kto od nas ma killa tak naprawdę? Nidalka, LeBlanc, Feeder.
Rampage.
Może LeBlanc. Ja pierdolę. Że ona jest tak do dupy, że ja nie mogę, że ja nie mogę.
Rivens of the
Trzecie, moja farma, o Jezus, do dupy trochę. No, fest do dupy.
Your team has destroyed a turret.
Violence to end violence.
Unstoppable.
Ale gnój z niego. Trzecie, może się przejdę na tego mida. Trzeba pomóc. O, ładnie.
An enemy has been slain.
Dobrze.
My hands are stained.
Dominating.
Pusznę tego mida. Dobrze, nice. Mamy, bierzemy tego mida teraz.
It must come to pass. For those who were lost.
Bierzemy turetę chyba.
Your team has destroyed a turret.
No i dobrze. Teraz wlecę na tego. Nie, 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 nie wbijaj tam. Obronę, obronię jeszcze tego w sumie topa. Bo weźmy, idziemy pod damage. Znaczy, a, pod damage.
My spirit is not lost.
E, za chwilę muszę się spytać, czy Olaf jest full tank, czy nie. Ale wjazd mu zrobię, o kurwa.
They cannot go unpunished. The talent.
Co on odwala?
Unnecessary strife. How should I proceed?
Ciekawe, czy się da tu skoczyć. Nie, nie da się. Szkoda.
An ally has been slain.
Była żaszka. Tak so much nie ogarniać.
Learn from your mistakes.
Dawaj go, pokój, pokój, nice.
Ally has been slain. Godlike.
No co ona chciała? Dubla ściągnąć szmatę. Szmacianka. Dobra, biorę turetę chyba.
Sword mirrors its owner.
You have slain an enemy.
No to był dobry flash.
So much fear.
Your team has destroyed a turret.
O, co za gnój.
So long I've wandered.
Szkoda, że sobie nie można teleporta kupić tak jak w ten, w docie. Aj. Fajnie, gdyby on na mnie czekał teraz.
The sword mirrors its owner.
Dobrze, dobrze, jestem pod turetą. No, chodź tu, chodź tu.
What conflict awaits? The time for talk is over.
Killing spree.
No, jesteśmy killing spree. No, znaczy jednak, jednak coś z tej, z tego O P ma <laughs> ta Riven.
No death behind.
No, znaczy ona mi się w sumie O P.
An ally has been slain.
Ona mi się zawsze podobała. Ja zawsze lubiłem nią grać.
Serve the greater good.
Był mój champ taki, no nie powiem, że chciałem ją kupić jako, jako pierwszą, ale... Ale, ale, ale naprawdę podobała mi się od zawsze. Dobra, o Jezus, mogę zakupić wszystko. Ha. Lifesteala, Regen. A w sumie tutaj może być. Może być, dobrze.
My hands are
Your turret has been destroyed.
Dobra. Jest w miarę dobrze. Mamy hydrę krwiożerczą. No i mamy tutaj takie fajne uderzonko.
servant of the path.
dziesięć sekund chyba, no. Na cooldownie, więc... Więc jest git. Czekajcie, z tego Gangplanka idę sobie pomordować, bo on jest taki... Żeby on jest taki nieogarnięty,
How should I proceed?
że to jest naprawdę śmieszne to, co on robi. O, jednak...
Learn from your mistakes.
O kurde, chodź tu, Gangplanku.
I am awakened.
Rampage.
To jest Riven O P.
No more hesitation.
An enemy has been slain.
Violence to end violence.
Wykorzystam teraz ten fakt, że się piorą na tym bocie. To ja sobie trochę pusznę.
I must self-destruct.
Legendary.
Na pewno już tu ktoś do mnie biegnie, ale najważniejsze, że nie będzie to żaden
To serve the greater good.
Gangplank, no nie? To co on mi tutaj w sumie może zrobić? O, goddammit. No raczej powinienem mu spieprzyć.
Choose your own path.
No ale ciutko, Riven ma dobrego escape'a.
My spirit is not lost.
Kurczę, pętę miałem tam zrobić. Dobra, uciekam.
Your turret has been destroyed.
So long I've wandered.
Dobra, jest, tam nie wbijamy. Uciekaj stamtąd, ty szmaciarzu. Ja nie mogę, jaka babka. E, dobra, mamy jońskie buty.
Learn from your mistakes.
Szybko lecimy z koksem. W końcu jakiś wygrany będzie ranked. Ojej, Olaf.
What conflict awaits?
Jaki młot. On też ma... O, dobra, on ma Tiamat tylko.
How should I proceed?
Muszę ogarnąć skakanie, oj. Wbijać!
Legendary. Ally has been slain.
Penta, penta!
Unstoppable. Shut down. Double kill.
Leave doubt behind.
Nie, nie chcę w sumie. Reda.
Choose your own path.
Dobra, jazda z nim. Jazda, jazda.
Moment.
Dominating.
Nice. Zszedł mi Tiamat. Ale jest w porządku. No my draga mamy? Chyba mamy. Znaczy chyba żeśmy robili.
Sword knows its owner.
Może nie, ale tam ktoś. Na pewno. Chyba żeby trapa zrobić, o.
Burdens of the past.
Jak chcecie, można wbijać. O Boże, jak to jest kurwa młot.
Has been slain.
Dobra, jazda.
Been slain. Godlike. An enemy has been slain.
No ładnie ich ciśniemy.
My hands are stained. There is no
Jazda z nim.
There is no escape.
Ładna hydra. Dobra, ja idę na tego bota. Jeszcze im poczyszczę dżunglę w sumie.
My spirit is not lost.
Albo zostawię im. W sumie. Dobrze, że to jest ładna Rivenka O P. Biorę im turetę. Boże, leciutko wezmę. Na mnie może iść Xerath.
They've crossed the line.
Rampage.
Ładnie, o Jezus.
Your team has destroyed a turret.
Oj.
Double kill.
I tak ich wys- znaczy wysoluję.
What conflict awaits?
Okej. Niech teraz na mnie trochę poczekają, ja się wrócę. Złożę sobie Frozen Maletiusza czy coś. Albo Last Whispera.
An ally has been slain.
Jeszcze nigdy nie składałem w sumie na Rivenkę.
Is not lost.
No zobaczymy, zobaczymy. A ten Olaf jak się robi? <clears throat> Dobra, Olaf się robi w sumie na tego. Na tanka. Więc jest dobrze. Szybko idę, idę. Szybko idę, idę. O, już jestem, nice. No to będzie moja penta.
Down.
No dobra, X D. No nie tak miało wyglądać, he? <laughs> Ja nie wiem, czekajcie. Dobra, złapał mnie. Potem jeszcze coś tutaj tego. Właśnie, ile Xin ma tych? E, kill dziewięć, no. E, to nie taka ciota. Tylko że dziewięć, osiem zgonów ma. O, dobry stun, dobra arrow.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Boże, Olafu.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Ciśniesz i Rivenka. Riven.
An ally has been slain.
O Boże. Dobra, zefuję przynajmniej to. Kto tam ma? Aha, Planku, dobra. A Plank ma tylko jednego killa. <laughs> Siedem zgonów.
By those who were lost.
Może za chwilę wbijam se na pedała.
Unnecessary stress.
Kurwa. Tak się robi, żeby spalili flesze. Drag będzie. A w sumie zrobię go sam.
Choose your own path.
Znaczy sam. Aha, jasne, mam robić sam draga, dobra.
Violence to end violence.
No O M G.
Learn from your mistakes.
No bez jaj. Nida. Już mówiłem, że assist. Tylko mi teraz odpisze co? Się wkurwię trochę. Mówiłem jej, idziemy robić draga.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Mhm.
Double kill.
Mm, czekajcie, muszę sobie na S K odpisać.
How should I proceed?
<laughs> Czekajcie.
A sword mirrors its owner.
Tego... Buziaczek i jazda.
How should I proceed?
O, oni już do bazy w sumie wbijają. Ci moi. Tiamat. Nice. Dobrze, jestem, jestem. Brola fu. Słuchajcie, za chwilę wjeżdżamy w nich, o kurwa.
A sword mirrors its owner.
Seratusia. No i widzicie, patrz, ja jestem tutaj sam.
Choose your own path.
Ja jestem sam tutaj. Teraz dopiero Olaf trochę wbiegł. Może bym się trochę podleczył? Już wątpię, że będą...
Ready
A, nie, są, dobra. O goddammit. Spaliłem Tiamat? Jeszcze nie.
Killing spree.
for those who were lost.
Na kogo wjeżdżamy?
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Będzie dublusz.
So long I've wandered.
Double kill. Enemy killing spree.
No more hesitation.
O Boże. Dobra, w sumie biorę tego turetę.
Learn from your mistakes. My spirit is not lost.
O kurwa. Boże święty. Gnój.